Czy wiesz, że możesz zwiększyć wydajność swojego przedsiębiorstwa nawet o sześćdziesiąt procent i jednocześnie skrócić czas od surowca po wyrób gotowy nawet o dziewięćdziesiąt procent? Jesteś ciekawy, jak to osiągnąć? Weź udział w czternastej konferencji Lean Management i dowiedz się, jak zwiększyć efektywność Twojej organizacji. Konferencja Lean Management to najbardziej ceniona konferencja o zarządzaniu w Polsce.
Z pewnością najbardziej profesjonalna konferencja o tematyce Lean Management.
Na każdą z tych konferencji zabieram ze sobą kluczowych menadżerów z mojej organizacji.
Tego typu wydarzenia na pewno pomagają budować lepsze relacje w naszym polskim biznesie.
Weź udział w inspirujących seminariach i warsztatach prowadzonych przez najlepszych na świecie praktyków i ekspertów Lean Management. Zapraszamy także na studia przypadków największych przedsiębiorstw sektora przemysłu i usług. Gośćmi specjalnymi tej edycji będą Daniel Jones, największy autorytet w dziedzinie Lean Management, założyciel Lean Enterprise Academy w Wielkiej Brytanii oraz główny doradca Lean Enterprise Institute w U S A. Michael Bale, ekspert w zakresie transformacji Lean, współautor dwóch bestsellerowych powieści biznesowych, powszechnie znany coach dyrektorów naczelnych w zakresie Lean Management. Mark Reich, dyrektor do spraw zarządzania strategicznego i operacyjnego w Lean Enterprise Institute w Stanach Zjednoczonych, były dyrektor generalny Toyota Supplier Support Center w Ameryce Południowej. Mark Hamel, guru Kaizen, autor nagradzanej książki, której polska premiera będzie miała miejsce właśnie podczas tegorocznej konferencji. Steven Parry, światowej klasy ekspert w transformacji i projektowaniu systemów usługowych według zasad Lean, były dyrektor działu strategii i zarządzania zmianą w Fujitsu. Ian Glenday, niezależny trener i konsultant, autor dwóch książek oraz twórca nowatorskiego podejścia do wdrażania Lean.
Jest to bardzo dobry pomysł i bardzo dobra okazja na to, żeby spotkać się w gronie e, ludzi, którzy zajmują się tym samym, natomiast pracują w innych branżach.
No w Polsce gdzieś właściwie rotujemy wśród tych samych firm, którymi się spotykamy, a tu jednak jest wnoszone coś z zewnątrz.
Przyjdź i dokonaj transformacji swojej firmy w bardziej efektywną organizację wraz z prezesami i dyrektorami najlepszych firm w Polsce. Czternasta konferencja Lean Management dla produkcji i usług już od dziesiątego do dwunastego czerwca dwa tysiące czternastego roku we Wrocławiu. Zarejestruj się już dziś na stronie w w w kropka leanconf kropka p l. Na wydarzenie zaprasza Schenker, główny partner konferencji.